I udany skok Ani Jagaciak, nie słyszę oklasków. Gratulujemy, piękna postawa i wystartowali panowie w trzecim biegu na dystansie czterystu metrów. Rzut oszczepem panów. Tutaj trudno powiedzieć, kto prowadzi, ale widziałem rzut Pawła Rusińskiego w granicach siedemdziesięciu ośmiu metrów i mogę tylko wnioskować, że Paweł jest liderem tego konkursu. Ale czy tak jest naprawdę, trudno mi powiedzieć. Konkurs skoków w dal, gdzie ponad sześć metrów skacze czterysta dobija Jan Agaciak.
Dojedź, Tomek!
czterysta metrów panów, bieg trzeci, zawodnik z numerem czterysta jeden.
Tomek!
Jest to Tomek Szmytkowski.